W dzisiejszym filmie przygotujemy sobie fasolkę z mięsem mielonym. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od wrzucenia fasolki szparagowej do garnka. Zalewamy ją wodą. Czekamy teraz, aż woda zacznie się gotować i gotujemy fasolkę wtedy do miękkości. Gdy fasolkę mamy już w garnku, możemy sobie pokroić jedną cebulę. Odcinamy końcówkę, obieramy. Cebulę przecinamy teraz na pół. Robimy takie nacięcia. Nie przecinamy do samego końca. I teraz w tą stronę i wychodzi nam z tego ładna kostka. Pokrojoną cebulę będziemy smażyli razem z mięsem. Gdy fasolka jest już miękka, możemy wyciągnąć ją z wody. Na patelnię wlewamy trochę oleju. Rozgrzewamy. Wrzucamy pół kilograma mielonego mięsa. Dodajemy sól, pieprz i słodką paprykę. Dorzucamy cebulę. Dokładnie mieszamy. No i sobie powoli smażymy na średnim ogniu do momentu, aż mięso nie będzie surowe. Od czasu do czasu mieszając. Do usmażonego mięsa dodajemy fasolkę. Dodajemy pulpę pomidorową. Dodaję jedną kulkę mozzarelli, ale zanim ją dodam, to rwę sobie ją na mniejsze kawałki. I czekamy, aż się roztopi. Dokładnie musimy wszystko wymieszać. Siekamy sobie jeszcze pęczek natki pietruszki i dodamy do mięsa. Dokładnie mieszamy. Gotowe danie możemy przekładać na talerz. Tak wygląda po przełożeniu na talerz. Możemy jeszcze to posypać serem.
W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego.